Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim sądem, jakim sądzicie, i was osądzą, i taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Albo jak możesz mówić swemu bratu: pozwól, że usunę drzazgę z twego oka, podczas gdy belka tkwi w twoim oku? Obłudniku, usuń, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka twego brata. Kochani, pozdrawiam was bardzo serdecznie dzisiaj z Nojabrska, to jest trzysta kilometrów na północ od Surgutu. Kiedy nagrywam, to jest równo północ. Północ, jak widzicie, jest jasno, nie mam żadnego oświetlenia. Jestem w przedsionku, można powiedzieć, kaplicy naszej w Nojabersku. To są właśnie białe noce. Białe noce. Teraz w czerwcu zwłaszcza jest takie zjawisko, jak pojedziemy jeszcze bardziej na północ naszej parafii, tam jest jeszcze jaśniej, zupełnie dzień. Ciekawe zjawisko. To tak jak Pan Bóg, który nam ciągle daje światło swojego słowa, nieprzerwanie, ciągle, dzień i noc mamy te światło od Pana Boga. I dzisiaj też to światło Jego słowa, które mówi: nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Myślę, że jak pomyślimy sobie o sądzie Bożym, to każdy z nas ma się czego bać. Mamy coś w życiu takiego, czego możemy się bać na sądzie Bożym. Ale Pan Jezus mówi, co mamy robić, abyśmy się nie bali. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Jak często sądzimy innych, osądzamy, mówimy coś złego o innych. Właśnie zauważamy tę drzazgę wokół brata, żeby nie zauważyć, żeby nikt nie zwracał uwagi na belkę, którą mamy w naszych oczach. Spróbujmy dzisiejszy dzień przeżyć bez osądzania, żeby nie zauważać, nie podkreślać, nie mówić o tym, co, przynajmniej bez potrzeby, nie mówić o tym, co jest złe w życiu, w postępowaniu drugiego człowieka. Niech Pan Bóg nam błogosławi na to zadanie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.